W ostatnich dniach oczy mediów zwróciły się na Bogusława L. oraz Magdalenę C., którzy zostali uwikłani w kontrowersyjny skandal związany z nielegalną reklamą alkoholu. Prokuratura wszczęła przeciwko nim postępowanie, co wywołało burzę nie tylko w kręgach prawnych, ale również w showbiznesie. Cała sytuacja została skomentowana przez Lidię Popiel, żonę znanego aktora, która nawiązała do sprawy w rozmowie z redakcją portalu Plejada. Podczas wywiadu Lidia wyraziła swoje zdanie na temat całej sytuacji, podkreślając, że nawet jeśli sąd przeprowadzi dochodzenie w tej sprawie, oskarżenia mogą okazać się nieuzasadnione. Bogusław L. oraz Magdalena C. Oskarżeni zostali o promowanie alkoholu w sposób, który narusza przepisy dotyczące reklamowania napojów wysokoprocentowych. Odpowiadają za to grzywną, która może wynosić od 1 tysiąca do nawet 500 tysięcy złotych. Lidia Popiel zwróciła również uwagę na to, że według niej nikt, kto działał zgodnie z prawem, nie powinien być ukarany. Wśród tych, którzy zasługują na oskarżenie, wymieniła nawet swojego męża. Jej słowa wskazują na wstrząsające podejście do moralnych wartości w środowisku, w którym żyją. Warto dodać, że sprawa zyskała na znaczeniu dzięki aktywności Jana Śpiewaka, aktywisty zajmującego się monitorowaniem przestrzegania prawa przez celebrytów. Śpiewak, który od lat prowadzi kampanie związane z odpowiedzialnością w reklamie alkoholu, w 2023 roku złożył zawiadomienie do prokuratury, wskazując na nielegalne promocje, w które zaangażowani byli Bogusław L. i Magdalena C. To jednak nie koniec historii, ponieważ należy wspomnieć, że temat nielegalnej reklamy napojów alkoholowych poruszał również Janusz Palikot i Kuba Wojewódzki, co spotkało się z ich oskarżeniem o podobne praktyki. Celebryci zostali poddani surowym karom, które sięgają setek tysięcy złotych. Oto staje się jasne, że środowisko medialne musi zmierzyć się z konsekwencjami działań swoich przedstawicieli. Po raz kolejny powraca pytanie o granice, jakie powinny być wyznaczone w kampaniach reklamowych. Czy celebryci muszą być wzorem do naśladowania, czy ich działania można tłumaczyć tylko dla rozrywki? Historia Bogusława L. i Magdaleny C. może być tylko wierzchołkiem góry lodowej w sprawach dotyczących odpowiedzialności artystów. Intrygujące jest, jak sprawa wpłynie na ich karierę oraz czy przyniesie zmiany w branży, która od lat balansuje na cienkiej linii pomiędzy promowaniem produktów a odpowiedzialnością społeczną. Kwestia transparentności działań związanych z alkoholem pozostaje więc aktualna i z pewnością będzie monitorowana przez wszystkich obserwatorów.